O, to, o, o to.
Aha, to już tu
Ale to ich dużo nie ma. Na razie chcę zobaczyć do tamtego połączenia, czy tu jest wszystko dobrze, żebyśmy do tego nie wracali. Cztery. Jeszcze nie. Siedem? Tak, bo znowu promień. Mhm. Tu jesteśmy na połączeniu tamtego trójnika.
Okej.
Ale na razie nie będę zmieniał, spróbujemy tędy wejść. Powinniśmy niedługo skręcić w lewo, jeżeli jest tak, jak myślimy, gdzie to się połączy. Do głównego ciągu idzie, zobacz.
No. Tu pan jest drożny.
Ale to idzie na razie w linii prostej, nie?
Czekaj, wezmę, czekaj, wezmę czujnik, zobaczymy, gdzie to odchodzi.
Mhm.